Czy ten nowy symulator życia jest w stanie zastąpić Simsy? Czy jest on w stanie w ogóle zagrozić Simsom? Naprawdę, kochani, dzieje się w tej społeczności i dowiemy się tego już niedługo. Cześć moi kochani, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w tym przypadku nie Simsowym, ale jak zapewne wiecie, bo od kilku dni mamy mowę o nowym symulatorze życia, który ma mieć swoją premierę już w tym roku. Jest to symulator Life by You, tak on się nazywa, i może obejrzyjmy sobie na samym początku zapowiedzi dwie tego symulatora, które zostały na ich kanale pokazane. I zacznijmy sobie od tej, która została 2 tygodnie temu już, jak widzicie, wstawiona i zobaczmy, jak to nasze Life by You wygląda. I już na samym początku widzimy, że jest to gra tworzona przez Paradox Interactive i jest to takie studio, które wydało takie gry jak Cities Skylines, które na przykład zabiło dosłownie SimCity, czyli przez EA wykonywany symulator miasta. Zobaczymy, czy Life by You ma szansę zagrozić w ogóle Simsom. Jak widzicie, już na samym początku mamy samochody i tutaj mamy jakieś tworzenie domu, mamy jakąś kuchnię, mamy jakichś ludzi, mamy jakąś plażę. I graficznie na samym początku, jak zobaczyłem ten trailer, tak sobie pomyślałem, wow, nie powala, ale dam temu drugą szansę, bo 20 marca miał pojawić się kolejna zapowiedź. I tą zapowiedź tylko włączyłem, żeby zobaczyć na początku, czy w ogóle będzie mi się ona nagrywała. Nie widziałem jej, kochani, więc zobaczymy ją teraz i zobaczymy tak naprawdę, czego po tej zapowiedzi możemy się dowiedzieć. Mamy 2 minuty pełnej zapowiedzi, więc sobie zanalizujemy ten trailer i zobaczymy, co to w ogóle, moi kochani, będzie. Mamy znowu Paradox Interactive. Jestem bardzo, bardzo ciekawy. Life by You. I co tu się wydarzy? Mamy, jak widzicie, na samym początku jakąś taką wioskę z morzem, plażą. Graficznie nadal mnie to nie powala, jakoś tak się dziwnie ładują, ale jest tutaj napisane All footage captured in game build, czyli że po prostu wszystko zostało nagrane w grze i w grze będziemy mogli jakby to mieć, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. Mamy pierwszą zapowiedź, czyli otwarty świat. Coś, czego w Simsach 4 tak naprawdę nie ma i nigdy tak naprawdę nie będzie. I co tu widzimy? Jakieś domy. No ta grafika wydaje się być taka, nie wiem, 2013 vibe. Nie jestem tą grafiką zachwycony. Cały czas mnie ona przeszkadza od początku, po prostu od wejścia. I jakoś nie mogę się do niej na razie przyzwyczaić, ale może się uda. Jak widzicie, mamy już jakieś różne środki transportu, bo tutaj jakiś jedzie rowerek, tutaj jakieś samochody się różnie poruszają, dziwnie co prawda, ale się poruszają, strasznie dziwny zakręt. No i mamy napisane, że jest to symulator życia. I w domu nie wygląda aż tak źle ta grafika. Mamy tutaj, jak widzicie, nasze menu. I mamy tutaj po lewej członków rodziny, naszego człowieczka, który jeszcze nie wiemy, jak się będzie nazywał, różne rzeczy związane właśnie z nim typu Plecak, czyli pewnie jakiś ekwipunek, jakieś umiejętności, mapę chyba, coś w tym stylu. No i mamy tutaj również potrzeby. Chcę cały czas mówić danego sima, ale to nie jest sim, to jest ten dany człowieczek w tym symulatorze życia, tak naprawdę można powiedzieć. I mamy też tutaj po prawej stronie czas w naszym dniu, w naszym life by you świecie, po prostu <laughs> chyba tak to można nazwać, inaczej nie. Zobaczmy, co dalej. Znowu ta simka chciałem powiedzieć. Ta osoba wyjmuje chyba właśnie pranie z pralki, więc to spoko, że mamy pralki w grze podstawowej już tak naprawdę. Dalej mamy kolejną osobę, nazywa się Christy i ona podlewa kwiaty albo podlewa trawę, nie mam pojęcia. I tutaj ta grafika już wygląda całkiem, całkiem spoko. Wydaje mi się, że będzie bardzo wymagająca ta gra, jeżeli chodzi o komputery, bo faktycznie, wiecie, otwarty świat, ta grafika też wydaje mi się ma dużo cieni i dużo takiej pozornej, można powiedzieć pozornych detali, bo zobaczcie, jak tutaj jest ich dużo, więc myślę, że to będzie wymagająca grafika, o dziwo. Zobaczmy, co będziemy mieć dalej. No także nasza osoba tutaj sobie podlewa i mamy tutaj w tym przypadku kuchnię i gotowanie. Dziwnie się oni poruszają, naprawdę dziwnie. Jest całowanie i te osoby, no chyba to jest właśnie to, co mi najbardziej przeszkadza tutaj w tej grze, czyli po prostu to, że ludzie w tej grze wyglądają tak plastikowo, wyglądają jak IMW trochę, coś w tym stylu, <laughs> mam taki vibe, a tutaj mamy, jak widzicie, zaręczyny, no i jest to słodkie. Mam nadzieję bardzo, że ta grafika zostanie poprawiona, bo jeżeli nie, to o Jezus, będę zawiedziony. Tutaj, jak widzicie, mamy plażę i znajdowanie jakichś skarbów najprawdopodobniej przy plaży, no ale ta postać po lewej stronie, no to nie jest to, ale ogólnie zapowiada się to mega dobrze, bo tak naprawdę mam wrażenie, że to jest takie uderzenie totalnie w to wszystko, czego Simowie w Simsach czwórce po prostu nie mają, czyli otwarty świat, jakieś chodzenie sobie po tym otwartym świecie, tego po prostu nie ma, no nie. I właśnie wydaje mi się, że bardzo oni chcieli tutaj uderzyć w czwórkę tą zapowiedzią. Oj, tutaj mamy jeżdżenie na przykład na deskorolce, jak widzicie. No tego też w Simsach nie ma w ogóle poruszania się jako tako po świecie oprócz chodzenia. No i mamy prawdziwe konwersacje, prawdziwe rozmowy, więc będziemy mieć jakieś dialogi. Nie wiem, czy mi się to podoba, nigdy tego w Simsach nie było i jestem ciekawy, czy te dialogi będą takie naturalne, no bo nie wiem, czy jakby ja będę zawsze chciał, żeby te postacie mówiły to, co one mówią. Jestem ciekawy, jak to będzie można wyglądać i czy te na przykład konwersacje nie będą się powtarzać, w związku z czym nie będą, wiecie, nudne. No bo jak mamy konwersacje w Simsach, no to po prostu sobie możemy wyobrazić, o czym oni mówią, a to jakby to będzie napisane, no nie? Także też nie wiem, czy jestem tego przekonany. Dalej mamy wow, go shopping, czyli po prostu pójście do sklepu po raz kolejny w podstawie gry, więc tutaj jest ewidentnie uderzanie cały czas w Simsy, że to wszystko jest, że to wszystko da się w ogóle zrobić w podstawie, no nie? Także można kupować ubrania, jak widzicie. Dziwna jest ta postać bardzo. Mamy wow, po prostu otwarte kariery też od początku, czego po Simsach mogliśmy się spodziewać, że będzie w dodatkach, no nie? Więc tutaj mamy jakiś biurowiec, ona, o Jezu, popłakała się biedna, dlaczego się popłakałaś? Nie wiem. Można kontrolować każdego w każdym momencie, czyli jakąś nawet postać, która zasadniczo chyba nie jest w naszej rodzinie, możemy nią kontrolować. No i możemy wchodzić tak naprawdę wszędzie. Wow, koło kolorów też jest. No i tutaj cały czas jest, widzicie, dowalanie po prostu, nie? Po prostu Sims już leżą skopane <laughs> gdzieś tam w kącie, ale później kopią Life by You grafiką swoją, która jest 30 razy lepsza według mnie. Wow, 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 czyli mamy tutaj po prostu pełną możliwość tworzenia z tego, co widzę, świata, tak? Mów o swoich historiach. Okej. O, no i tutaj się zaczyna. Mamy tak naprawdę stwórz postać, panel stworzenia postaci, mamy do wyboru płeć, mamy orientację seksualną, mamy tak naprawdę tylko dwie figury do wyboru, więc średnio. I mamy też osobowość, która nie jest wykonana właśnie tak jak w Simsach, tylko bardziej to są różne takie cechy, czyli na przykład to, że miała ona szczęśliwe dzieciństwo i dorastała właśnie na wsi, coś w tym stylu, więc nie tylko. Mamy gdzie pracuje, kim jest, w jakim domu mieszka i nawet jakie mamy umeblowanie tego domu. No i oczywiście inne postacie. Nie wiem, no te postacie wyglądają najgorzej z tego na razie. Jakoś nie mogę tego przeżyć, że po prostu zobaczcie, oni są tacy, no strasznie jacyś tacy zamgleni. Zobaczcie twarz tego typa, no jakby dla mnie te tekstury i tak dalej bardzo, bardzo, bardzo słabe. Ta już lepiej wygląda, ale no ta... Boże, no co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia. I tutaj mamy różne rzeczy do wyboru, różne ubrania do wyboru i widzę, że tutaj też będziemy najprawdopodobniej mogli dodawać kolory, ale no te ubrania są po prostu do dupy jakości, no straszna ta grafika jest, nie mogę na to tego przeżyć. Jeżeli chodzi o parcele, to parcele wyglądają sporo lepiej, wydaje mi się, ewidentnie lepiej to wygląda w porównaniu do tego, co było w Stwórz Postać właśnie. Uuu, różne okna. No i tutaj mamy, że możemy sobie dosłownie dodawać, zobaczcie, tworzyć tak naprawdę całe miasto, dodawać nowe parcele, do czego w Simsach 4 nie mamy, a w Simsach 3 mieliśmy to i w dwójce zresztą też. O, jazda autem. Yes. No i tutaj mamy wszystko, co można robić, czyli tworzenie jakichś eventów, jakichś spotkań towarzyskich, tworzenie nowych obiektów, tworzenie sklepów, tworzenie obiektów, modów, karier, jakichś misji, skryptów, tworzenie gameplayu, przepisów, cech, wszystkiego tak naprawdę, więc ewidentnie jest to mocne, mocne uderzenie w Simsy. Ten trailer ewidentnie tym jest. I Early Access, czyli taki wczesny dostęp, zaczyna się już 12 września 2023 roku. Jesteśmy sobie na stronie Life by You i powiedziane jest, że tak naprawdę ten Early Access to nie jest taka, wiecie, premiera dosłowna gry, tylko jest to dostęp już dla graczy, podczas tego, jak oni tą grę cały czas rozwijają, czyli nie będzie tak, że tego 23 ta gra już będzie wersją finalną. Ale dobrze, teraz zacznijmy do tych ciekawostek, tych największych smaczków, kochani. Nie wiem, czy graliście w The Sims 2 i czy kojarzycie tego pana, ale ten pan to jest Rod Humble i on przynosi nam taki upominek w postaci komputera zawsze. I Rod Humble był to pracownik EA, który pracował nad rozwojem takich gier jak The Sims 2 i The Sims 3. W 2010 roku Rod Humble opuścił Siedzibę EA. I właśnie okazuje się teraz, że Life by You jest stworzony przez Roda Humbla, czyli osobę, która tak naprawdę odpowiadała w dużej mierze Simsy 3. A Simsy 3 to była dobra gra i Simsy 2 to też jest dobra gra, więc to mnie najbardziej w sumie, słuchajcie, ekscytuje w tym, że być może dostaniemy grę, która faktycznie będzie mogła konkurować z Simsami 4 i wiadomo, no nie jest dla mnie ona nawet, jeżeli chodzi o grafikę, nie dorasta do pięt. No, jeżeli chodzi o grafikę, to nie dorasta ona do pięt Simsom 4. Natomiast w Simsach 3 grafika też mi się nie podobała, a jeżeli chodzi o gameplay i tak dalej, no to był jednak dużo bardziej głęboki, można było robić dużo więcej rzeczy. Więc jestem podekscytowany i będę obserwował bardzo, bardzo blisko tą grę. Czy ta gra może zagrozić Simsom? Nie wiem. Wiem, że można pewno dodać ekipie EA dobrego kopa do tego, żeby bardziej się starać, a ja na to najbardziej liczę, żeby po prostu oni się starali, żeby po prostu powstała taka zdrowa konkurencja, bo Simsy przez 23 lata zdrowej konkurencji nie miały i żadna gra do Simsów się nie umywała. I może Life by You będzie taką grą, która faktycznie pokaże Simsom, że nie mają tego monopolu na rynku i faktycznie nadchodzi to jakieś zagrożenie dla nich. I ja na to bardzo, bardzo liczę, moi kochani. Także jestem ciekawy, co wy sądzicie o tej grze w ogóle, czy ona wam się podoba, czy też widzicie te minusy jej naprawdę, bo jest ich wiele, ale no pamiętajcie, to jest nadal wersja beta, a nie wersja finalna, więc dużo jeszcze w tej grze może się zmienić. No i ja oczywiście kupię tą grę i będę jedną z pierwszych osób, która wam ją pokaże na tym kanale, bo jestem ciekawy po prostu, jak to będzie wyglądało i zobaczymy, czy warto będzie zagrać w Life by You i czy ta gra naprawdę zagrozi Simsów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie, jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, moi kochani, dajcie suba i zostawcie komentarz. Dziękuję wszystkim za oglądanie, do zobaczenia następnego i pa pa, do następnego!